System Homar-K, bo mówimy tutaj o systemie wyrzutni e, rakiet, e, bazuje na podwoziu firmy Jelcz. Ponadto zabudowany został e, pakietem wyrzutni firmy Hanwha. Całość systemu spięta jest systemem dowodzenia Topaz, który współpracuje z systemem kierowania ogniem Fire Control, system produkcji e, firmy Hanwha. Zgodnie z umową, która została podpisana przez Agencję Uzbrojenia i harmonogramem dostaw, do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku piętnaście egzemplarzy systemu Homar-K zostało przyjętych przez mój dywizjon. W tym momencie odbywają się procedury logistyczno-administracyjne, tak żeby ten sprzęt odpowiednio zaewidencjonować, odpowiednio go wdrożyć do działalności w pułku. No i w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku funkcyjni obsług przystąpią do szkolenia Operator Training, które jest głównym szkoleniem dedykowanym dla użytkowników tego systemu. Patrząc na budowę tego systemu, przede wszystkim skupiając się tutaj na podwoziu firmy Jelcz, no na pewno atutem tego rozwiązania jest ilość miejsca dostępna dla obsługi w środku pojazdu. System jest wyposażony w klimatyzację, jest wyposażony w Webasto, jest wyposażony w system filtrowentylacji, czyli ochrony przed skażeniami. W związku z tym tutaj przygotowanie i praca w ramach tego systemu no na pewno jest dużo bardziej komfortowa aniżeli w pojazdach o mniejszej kubaturze. Z drugiej strony, patrząc na konflikt, który dzieje się na naszych oczach za wschodnią granicą, no mówimy tutaj o konflikcie długotrwałym i większa kabina to również możliwość zaadaptowania się do tych ciężkich warunków wojennych i po prostu zwykłego, codziennego funkcjonowania. Żołnierze, widzimy to w relacjach z frontu, zarówno czy w czołgach, czy w działach, czy w systemach artyleryjskich po prostu żyją. I tutaj organizacja takiego zwykłego trybu typu przygotowanie śniadania, przebranie się, zabranie swojego bagażu ze sobą, bo to też jest bardzo ważne, żeby żołnierz przy sobie mógł wozić mundur na przebranie. To są rzeczy takie trywialne, proste, wydające się trochę odbiegające od działalności operacyjnej, no ale jeżeli nie zadbamy o, o żołnierza w odpowiedni sposób, to jego zdolność bojowa będzie drastycznie spadała.
Launcher Module, który jest zamontowany na systemie Homar-K, umożliwia zamontowanie dwóch podów. Podów, czyli dwa razy sześć rakiet C G R zero osiemdziesiąt albo dwie rakiety C T M dwieście dziewięćdziesiąt lub wymiennie rakieta jedna C T M C G R. W zależności od zamontowanego poda w pakiecie mówimy o dwóch zdolnościach. Jedną z nich jest Chunmu Guided Rocket zero osiemdziesiąt. Jest to pocisk rakietowy o przybliżonej donośności osiemdziesięciu kilometrów. Natomiast Chunmu Tactical Missile, jego zasięg określany jest około dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów. No to daje bardzo dużą elastyczność w działaniu przełożonych i planowaniu użycia tego systemu. Z punktu widzenia dowódcy dywizjonu najważniejszym aspektem, że jest to sprzęt nowy, na gwarancji. W tym momencie ciężko jeszcze mówić o bezawaryjności, ale wierzymy głęboko w to, że te wszystkie testy, bo te testy odbywały się zarówno w Korei z przedstawicielami Agencji Uzbrojenia, Zarządu Wojsk Rakietowych i Artylerii, jak i nas jako użytkownika, czy odpowiednich instytutów badawczych, które badały ten sprzęt przed wprowadzeniem go do sił zbrojnych, zagwarantują nam bezawaryjne użytkowanie tego systemu. I z punktu widzenia dowódcy dywizjonu to jest bardzo ważna informacja, bo wtedy my będziemy mogli skupić się na szkoleniu. Z drugiej strony pozyskanie dzisiaj kandydata do służby w takim dywizjonie, który jest wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt, gdzie młodzież tak naprawdę te systemy wcześniej widziała tylko w telewizji, w grach komputerowych, no to jest bardzo duży plus. W tym momencie dużo łatwiej jest zachęcić do służby młodego człowieka, który wie, że dostaje nowy sprzęt i gdzie będzie mógł się skupić na szkoleniu, nie będzie musiał się zastanawiać, w jaki sposób walczyć z przeciwnościami losu, awariami i różnego rodzaju innymi zakłóceniami w działaniu.